Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Witam Państwa w sobotnim programie poświęconym filozofii. Dzisiaj będę mówił na temat z zakresu filozofii politycznej, no i oczywiście też na początek w zakresie filozofii polityki. I skupię swoją uwagę na władzy wykonawczej, ale no będę musiał podejmować temat i władzy ustawodawczej, władzy sądowniczej. Z góry przepraszam za słabą jakość techniczną programu, ale to jest w dalszym ciągu program wakacyjny, czyli nie mam dostępu, czy bardzo ograniczony dostęp do dobrego internetu i żeby to wszystko funkcjonowało, musi być taka mniejsza, niższa jakość. I teraz tak, mówiłem o tym, że jest taka zasada związana z funkcjonowaniem państwa, że mamy trzy władze: wykonawczą, ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą, i te trzy władze są autonomiczne. I oczywiście dzisiaj to w ogóle nie ma miejsca. Władza ustawodawcza i wykonawcza są ze sobą ściśle powiązane i w zasadzie władzą wykonawczą jest, władza wykonawcza jest również władzą ustawodawczą, bo no mamy dzisiejszą sytuację, premierem, czyli głównym organem władzy ustawodawczej jest Donald Tusk. To on ustanowił, kto siedzi w ławach poselskich, on tymi posłami rządzi, on tym posłom to czy coś innego nakazuje. Bez sensu. Pomieszanie z poplątaniem władzy wykonawczej i ustawodawczej, co musi się źle kończyć i źle się kończy. No a władza sądownicza, w skład której no, wchodzi w jakiejś, wchodzi, wchodzą sądy, wchodzi prokuratura i w jakiejś mierze służby, policja, C B A i tak dalej. No bo władze sądownicze sądzą na podstawie tego, co im dostarczą te, co te służby dostarczą prokuratorze, a władza sądownicza no, opiera się na tym, bezpośrednio na tym, co dostarcza jej prokuratura. A prokuratura, prokuratura całkowicie zależy od władzy wykonawczej, władze, policja, C B A i tak dalej zależy od władzy wykonawczej. Także sądy sądzą tych, co do których chcą, żeby ich sądzono władze wykonawcze i co dzisiaj przy rządach P O świetnie widać. No i teraz zobaczmy, że władza ustawodawcza i wykonawcza, już zostawmy na razie sądowniczą, funkcjonują tak na poziomie państwa, jak i na poziomie samorządu terytorialnego. Władza ustawodawcza to są radni, władza wykonawcza no to jest prezydent, wójt. I w istocie okazuje się, że tak jak się okazuje, że Polską rządzi władza wykonawcza Donald Tusk, tak samorządem rządzi władza wykonawcza wójt. Świetnie to widać, kilka razy się powoływałem na ten przykład w filmie Rancho, gdzie pani wójt, Amerykanka, ma różne pomysły. Nie pyta się, o co chodzi mieszkańcom, czego chcą, jakie mają potrzeby, tylko ma różne pomysły. Ona wie, że oni powinni leczyć zęby, że oni powinni uprawiać sport, że oni mają tak, a nie inaczej traktować zwierzęta, że oni mają jeździć do teatru i tak dalej, i tak dalej, i to im siłą narzuca. Władza wykonawcza, yy, znaczy, no już dopowiem to zdanie, władza wykonawcza jest tylko wykonawcza, wykonuje to, co określa władza ustawodawcza. Tak nie jest. I w związku z tym, że tak nie jest, wszystko się sypie. No i teraz, jeżeli wejdziemy na chwilę na grunt filozofii politycznej, czyli projektujemy ustrój, uznajemy tutaj w tym programie, że najlepszym ustrojem jest ustrój korporacyjny. Ustrój, który, jak go nazywali myśliciele katolicy polscy okresu międzywojennego, katolicki korporacjonizm demokratyczny, przy założeniu oczywiście, że to prędzej czy później powinno się przekształcić w znacznej mierze, bo nie do końca w demokrację, w monarchię. Tutaj jeszcze przypomnijmy najpiękniejszą, najwłaściwszą nazwę pierwszej Rzeczypospolitej, Rzeczpospolita Królestwa Polskiego, prawda? Czyli ustrój i demokratyczny, i monarchiczny. I teraz w tym ustroju korporacyjnym jeszcze są samorządy zawodowe, da? Czyli samorząd, czyli korporacja kupców, korporacja rolników, korporacja producentów przemysłu lekkiego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I te Samorządy, tak jak samorządy terytorialne, mają, mają swoją władzę ustawodawczą i swoją władzę wykonawczą. Znaczy zobaczmy, że w modelu państwa, w którym teoretycznie funkcjonujemy, władza ustawodawcza i wykonawcza państwowa, w jej kompetencji leżą, leży to, co dotyczy całej Polski. Równo wszystkich, znaczy pewne dobro wspólne Polaków. Natomiast w samorządach jest władza ustawodawcza i wykonawcza i ona decyduje, władza ustawodawcza w samorządach decyduje o tym, co dzieje się w tych, na tym terenie, terenie tego samorządu, i to wykonuje władza wykonawcza samorządowa, czyli na przykład wójt, i władza ustawodawcza i wykonawcza ogólnopaństwowa nie może, nie powinna wkraczać w kompetencje władzy samorządowej, nie narzuca samorządom niczego. Znaczy może narzucić, ale są to wyjątkowe przypadki, przypadki, które związane są z taką sytuacją, że władza wykonawcza, ustawodawcza, samorządowa i władza wykonawcza samorządowa podejmują jakieś decyzje, czy realizują jakieś plany, które godzą w dobro wspólne, prawda, że powiedzmy jakiś samorząd gdzieś tam chroniąc swoje własne interesy, godzi w interesy całego państwa, całego narodu, no i wtedy władza państwowa, ustawodawcza, wykonawcza reagują, zabraniają, ograniczają, ale to powinny być wypadki wyjątkowe. W państwie o ustroju korporacyjnym władza ustawodawcza w korporacjach i Izba Poselska korporacyjna decydują o sprawach gospodarczych. W poszczególnych korporacjach i w poszczególnych terytorialnych częściach korporacji, czyli na przykład korporacja kupiecka województwa lubelskiego, te władze ustawodawcze i wykonawcze decydują o działalności gospodarczej, wszystkim tym, co jest związane z działalnością gospodarczą na tym terenie. Czyli tak jak państwo, kierując się dobrem wspólnym, nie wpuszcza pewnych towarów na przykład na teren Polski w ogóle, albo wpuszcza te towary, ale stosuje wysokie cła, które ograniczają jakby ich naby, nabycie, prawda? Czyli powiedzmy, są po, tak jak Norwegia to stosuje, że Norwegia póki są truskawki norweskie, nie wpuszcza żadnych truskawek spoza, Norwegii, a kiedy już się skończą truskawki norweskie, to wtedy je wpuszcza. Może być tak, że są jakieś jabłka czy gruszki polskie i jeżeli ktoś uzna, ktoś kompetentny uzna, że są jakieś inne, o innym smaku jabłka i gruszki zagraniczne i z tego względu należałoby je wpuścić na teren Polski, no to się je wpuszcza, ale obkładając je wysokim cłem. Także jak ktoś chce sobie spożyć taką wyjątkową gruszkę wenezuelską na przykład, to, to ona będzie kosztowała trzy razy tyle, co polska gruszka. Znaczy tutaj pojawia się wielki temat, który kiedyś omówię szczegółowo, teraz bym go tylko zasygnalizował. Temat, który jest związany z postrzeganiem państwa, społeczeństwa, gospodarki narodowej jako organizmu. Na organizm, organizmu przypominającego organizm ludzki. Jest mózg, jest, są płuca, jest żołądek, są nerki i tak dalej. I jeżeli jeden organ źle funkcjonuje, to inne organy też źle funkcjonują. Jeżeli dopuścimy do tego, żeby towary przychodzące z zachodu niszczyły polskie rolnictwo, to polskie rolnictwo jest organem polskiego organizmu i jak ono zaczyna kuleć, to na wszystkich odbija się to negatywnie. Wszyscy rolnicy się źle czują, to i wszyscy w jakimś momencie też źle się czują, cały organizm jest chory. No i teraz, ale powróćmy do władzy wykonawczej, bo to jest tematem naszego dzisiejszego spotkania. Władza wykonawcza jest wyłącznie wykonawcza. Nie mogą jej sprawować politycy. Zresztą władzy ustawodawczej też nie powinni sprawować politycy. Przypomnę tą, to powiedzenie diabła z książki André Frossarda trzydzieści sześć dowodów na istnienie diabła, gdzie diabeł w tej książce mówi: ja mam legitymację numer jeden w każdej partii politycznej. Partia polityczna to z natury swojej oligarchia, która dba o swoje interesy ponad wszelkie inne interesy, a jeżeli nawet dba o interesy narodowe, politycy tej partii są mężami stanu, a nie tylko politykami, to jednak też zabiega w znacznej mierze o interesy tej partii, czyli interesy oligarchiczne. Także rządy, władza ustawodawcza i władza wykonawcza nie powinny być partyjne. Władza ustawodawcza ma reprezentować naród, władza wykonawcza ma wykonywać to, co ustala władza ustawodawcza. I teraz władza, powiedziałem, władza ustawodawcza ma reprezentować naród. No i to nie jest wcale takie proste, bo co to znaczy? W dzisiejszym państwie polskim Obowiązuje formuła konstytucyjna, że poseł jest reprezentantem narodu. I teraz posłowie, kiedy ktoś im zarzuca, że wybrali ich określeni, określoni wyborcy, a oni robią coś, co tym wyborcom się nie podoba, to ci posłowie mówią, no ale my nie reprezentujemy wyborców, my reprezentujemy cały naród. Znaczy w istocie reprezentują partię PiS czy Platformę Obywatelską, co oznacza, że w istocie reprezentują kierownictwo tej partii, prawda? Kaczyńskiego Tuska, dwór Kaczyńskiego, dwór Tuska. Jaka powinna być władza ustawodawcza? No więc mówiliśmy, że władza ustawodawcza jest ogólnopaństwowa, władza ustawodawcza jest z władzą samorządu terytorialnego, władza ustawodawcza jest władzą samorządu gospodarczego, czyli korporacji, korporacji rolników, korporacji kupców, korporacji tych artystów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tylko jeżeli bierzemy pod uwagę ogólnopaństwową władzę ustawodawczą, no to nagle się okazuje, że powinny być przynajmniej trzy izby, jak nie cztery. No bo izba, w której znajdują się posłowie reprezentujący cały naród. Izba, którą można nazwać, ale niekoniecznie, samorządową, gdzie są posłowie reprezentujący swoich wyborców, czyli swoje okręgi wyborcze, czyli z reguły pewne krainy, takie jak Wielkopolska, Małopolska i tak dalej, Mazowsze i, i tak dalej. No i jest izba, która reprezentuje gospodarkę, reprezentuje sektory gospodarki, czyli izba korporacyjna, izba gospodarcza, gdzie podejmuje się decyzje dotyczące gospodarki. No i teraz zawsze mówiło się o Senacie, prawda? Ta idea Senatu stała się w dzisiejszym państwie polskim całkowicie martwa. Senat powinien być tym odgórnym, odgórną władzą wykonawczą, która jakby kontroluje wszystkie władze wykonawcze, niższe, prawda, czyli te ogólnokrajowe, samorządowe, korporacyjne. To takie, taka izba mędrców, mężów stanu, prawda? To jest kwestia inna, jak ich dobrać, jak ich odnaleźć, jak ich ustanowić. No i oczywiście Powołują, odwołując się do poprzednich programów z zakresu filozofii politycznej, no jest jeszcze Sejm Konstytucyjny, jest konstytucja, która jest nad tym wszystkim, prawda? Czyli to na tej zasadzie powinno funkcjonować. Ale wracajmy do zasadniczego tematu, czyli władzy wykonawczej. No i teraz władza wykonawcza tylko wykonuje. Co to oznacza? Kim są reprezentanci władzy wykonawczej? Kim jest premier, kim są ministrowie? No i odpowiedź na to pytanie jest prosta. To są tylko urzędnicy. Urzędnicy. To nie są politycy. To nie może być tak absurdalnie, jak jest dzisiaj, że nagle jakiś polityk, który nigdy nie miał nic wspólnego z wojskiem, zostaje Ministerstwem Obrony Narodowej. Za P O był psychiatra, za e, PiSu to byli politycy, którzy z wojskiem nie mieli nic wspólnego. Ostatni Błaszczak. Teraz jest ludowiec, który, o ile pamiętam, jest lekarzem z wykształcenia i lekarzem praktykiem i plus politykiem, ale z wojskiem nie miał nic wspólnego. Bez sensu. Bez sensu. Premier, i, i, który zostaje polityk, to też bez sensu. To są urzędnicy. Znaczy inaczej mówiąc, mówiąc takim językiem bardzo współczesnym, to są menadżerowie. I nie robi się menadżerem yy, supermarketu yy, kogoś, kto z handlem nie miał nigdy nic wspólnego. Nie robi się menadżerem restauracji kogoś, kto nie ma pojęcia, co to jest restauracja, nigdy w restauracji nie pracował, restauracją nie zarządzał. Nie robi się menadżerem hotelu kogoś, kto w życiu nie mieszkał nawet w hotelu, nie mówiąc o tym, że nie miał takich studiów, takiej praktyki. Menadżer to jest ktoś, dobry menadżer to jest ktoś, kto zaczyna karierę od dołu, na przykład menadżer hotelu. Zaczyna karierę od dołu w hotelu, pracował i w restauracji, i w recepcji, i zajmował się pokojami, i zajmował się basenem kąpielowym, i zajmował się ogrodem, i, i poznał hotel od podszewki, no i w pewnym momencie uznano, że on to potrafi wszystko ogarnąć, on już jest dobrym praktykiem, niech zostanie menadżerem hotelu, czyli swego rodzaju dyrektorem hotelu. I czyli menadżerowie to nie są premier, wicepremier, ministrowie to nie są politycy, którzy nagle w ramach jakiejś umowy koalicyjnej dostali jakieś ministerstwo, tylko to powinni być praktycy, menadżerowie związani z taką praktyką. To w Polsce był taki pomysł po osiemdziesiątym dziewiątym roku, ta służba cywilna, Tylko ten pomysł no, gdzieś został zagubiony i nie został odpowiednio zrealizowany. To powinno być tak, że władza wykonawcza, ustawodawcza, przepraszam, ma pewną wizję państwa na cztery, osiem lat. Sejm Konstytucyjny, konstytucja ma pewną wizję państwa na dwadzieścia lat, czterdzieści lat, sto lat. No to od tego się zaczyna. Później władza ustawodawcza ma wizję właśnie na cztery, dziesięć lat, ma pewien plan i ten plan realizuje władza wykonawcza. Ona wykonuje, realizuje ten plan. No i teraz skąd się bierze premier? Znaczy premiera mianuje Sejm albo prezydent. To zależy od konstytucji, zależy od ustroju. To są dwie różne opcje. Wydawałoby się, że najlepiej by było, gdyby premiera realizo- wskazywał prezydent. Natomiast oczywiście prezydent dobiera premiera do tego, co władza ustawodawcza, co konstytucja określa i co władza sejmy, izby poselskie ustalają na najbliższy czas. Skąd bierze, spośród kogo wybiera tego premiera? Nie spośród jakichś polityków, tylko spośród urzędników, czyli jest jakaś uczelnia, która zajmuje się kształceniem służby cywilnej, czyli urzędników państwowych. Ci urzędnicy państwowi po tej uczelni odbywają praktyki. Później zostają zatrudnieni w określonych sektorach państwowych, w określonych urzędach podlegających ministerstwom, później w samych ministerstwach są pracownikami tych ministerstw, dochodzą tam powiedzmy do funkcji dyrektora departamentu, dochodzą do jakichś funkcji ponad departamentami. No i wśród nich jest taki, którego prezydent powiedzmy wskazuje jako premiera. I to jest ktoś, kto dobiera sobie współpracowników, menadżer główny, który dobiera sobie pozostałych menadżerów z różnych dziedzin, czyli dobiera sobie ministrów, dobiera ich spośród urzędników, czyli powiedzmy na ministra sprawiedliwości wskazuje jednego z urzędników Ministerstwa Sprawiedliwości lub kogoś innego, rzadziej, kto no, funkcjonowanie tego sektora zna. Tak ktoś, znaczy była taka koncepcja, były takie momenty, że ministrem sprawiedliwości był znany lekarz. No, ale pytanie, czy bycie lekarzem jest, daje kompetencje do bycia ministrem zdrowia, prawda? To raczej bycie dyrektorem szpitala już daje jakieś, jakieś kompetencje, ale ten dyrektor szpitala powinien przejść w pewnym momencie funkcję dyrektora departamentu czy wyższego urzędnika ministerstwa i on w pewnym momencie może zostać ministrem. Premier może go wskazać na ministra. Dyrektor szpitala, jak dzisiaj jest słuszne założenie, nie musi być z wykształcenia czy z praktyki lekarzem, ale musi być oczywiście przez wiele lat praktycznie związany ze służbą zdrowia. Musi funkcjonować w ramach tej służby zdrowia. No więc premier ustala swoją ekipę, czyli menadżer główny ustala pozostałych menadżerów i oni są władzą wykonawczą. Ale oni nie cudują, oni niczego nie wymyślają, oni nie rządzą w sensie takim, że według swojego widzimisię ja mam władzę, ja zadecyduję. Nie. Oni realizują pewien plan i realizują ten plan pod kontrolą, a ta kontrola dotyczy tego, czy realizują ten plan, czy realizują go skutecznie, czy realizują go najtaniej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I ta kontrola to kontrola z jednej strony władzy, władz różnych ustawodawczych, z drugiej strony prezydenta. Mówiłem, że gdyby prezydent był, nad, był prezydentem dwie kadencje i wtedy można by go wysunąć na króla i poddać to głosowaniu, jeżeli zdecydowana większość narodu uzna, że on królem może być, no to wtedy mamy dożywotniego e, króla. Ale to już jest inna, inna kwestia. Więc powtórzmy jeszcze na koniec. Władza wykonawcza to żadna władza, to menadżerowie, którzy realizują plany wpisane w konstytucję i bardziej szczegółowe, bardziej, mniej długofalowe plany, które wskazują izby, instytucje władzy ustawodawczej. Dziękuję bardzo.